Kolejny już rozdział ukraińsko-rosyjskich negocjacji, kolejny będący wynikiem zaangażowania amerykańskiego i kolejny, któremu towarzyszą kontrowersje. Wyciekł dwudziestoośmiopunktowy plan amerykański, który okazał się nie do przyjęcia dla Ukrainy. Obejmuje oddanie części terytoriów ukraińskich Rosji i poważną ingerencję w politykę bezpieczeństwa Kijowa i nie tylko. Więcej o trwających negocjacjach pokojowych powiedzą eksperci Ośrodka Studiów Wschodnich. dwudziestego listopada media ujawniły dwudziestoośmiopunktowy plan, który miał być propozycją Donalda Trumpa na zakończenie rosyjskiej inwazji na Ukrainę. Wśród wielu zapisów pojawiło się żądanie oddania części ukraińskich terytoriów Rosji czy gwarancja nieprzystąpienia Ukrainy do NATO. Oprócz tego niektóre z punktów dotyczyły nie Ukrainy, ale Europy, w tym Polski, ale o tym za chwilę. Jak ten plan powstał?
Ten plan, jak się wydaje, powstawał w rezultacie trwającego dialogu rosyjsko-amerykańskiego, przede wszystkim kolejnych wizyt specjalnego przedstawiciela Trumpa Witkoffa w Moskwie, a, a jego końcowe kontury były rezultatem spotkania specjalnego wysłannika Putina, Kiryła Dmitriewa, w Miami z Witkoffem i z zięciem Trumpa Jaredem Kushnerem dwudziestego piątego października.
Musimy zdać sobie sprawę w konte- z kontekstu, w jakim to wypracowanie tego planu miało miejsce. Po szczycie Putin-Trump, sierpniowym szczycie w Anchorage, kiedy prezydent Trump zniecierpliwiony brakiem konstruktywnej odpowiedzi rosyjskiej w kwestii prowadzenia negocjacji co do zakończenia wojny na Ukrainie, nałożył więcej presji na Rosję, grożąc dostawami tomahawków dla Ukrainy, nakładając w październiku sankcje na dwa największe koncerny naftowe rosyjskie. To wszystko sprawiło, że Rosjanie się zaktywizowali. Plan ten nie był najprawdopodobniej konsultowany, uzgodniany z szerzej w administracji. Sekretarz stanu Marco Rubio, który po szczycie w Anchorage prowadził te negocjacje z Rosjanami i przedstawiał takie ostre stanowisko, najprawdopodobniej nie był włączony w wypracowanie tego dokumentu i określił go jako um, rosyjski dokument w rozmowie z amerykańskimi um, senatorami, um, poprawiając siebie później z tego względu, że um, plan ten jednak zyskał akceptację prezydenta Trumpa i został przedstawiony Ukrainie w zeszłym tygodniu przez sekretarza armii, czyli przedstawiciela Departamentu Obrony czy Departamentu Wojny prezydentowi Zelenskiemu.
Większość tych z dwudziestu ośmiu punktów, zdecydowana większość jest dla Ukrainy nieakceptowalna. W dużej mierze one powielają już dawne i znane rosyjskie postulaty i tak naprawdę prowadzące do, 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 do ukraińskiej kapitulacji. Nie wszystkie punkty mają taką samą wagę, bo różne jakby sekcje tego planu dotyczą czy to odbudowy Ukrainy, czy to kwestii terytoriów, czy to kwestii gwarancji bezpieczeństwa. Niemniej właśnie te dotyczące terytoriów i gwarancji bezpieczeństwa są najbardziej dla Ukrainy nieakceptowalne, bo też mają fundamentalne znaczenie.
I tutaj wydaje mi się, że warto wspomnieć o roli innych członków administracji Trumpa w wypracowaniu tego, tego planu, bo to, tego planu, bo to nie był tylko Steve Witkoff, czyli taki główny do tej pory negocjator ze strony prezydenta Trumpa, w, jeżeli chodzi o zakończenie wojny, wojny na Ukrainie. Negocjator, na którego wpływ bardzo duży mają Rosjanie i który najprawdopodobniej oczekuje pewnych koncesji biznesowych po zakończeniu wojny na Ukrainie i zapewne ma nadzieję na jakieś amerykańsko-rosyjskie deale, w których brałby udział. Więc tego pełnomocnika prezydenta Stanów Zjednoczonych Rosjanie wytypowali do grania roli pośrednika, czy takiej osoby, która transmituje, która przekazuje do, dla, do administracji rosyjskie pomysły, jak ta wojna powinna zak- zostać zakończona. Ale Witkoff został zmarginalizowany po nieudanym szczycie w, w Putin-Trump w Anchorage, o którym wspominałam. I w ten sposób chciał odzyskać swoją pozycję, próbując po raz kolejny w, wypracować pewien plan, który zyskałby aprobatę Trumpa i został, został zaakceptowany przez Moskwę i przez Kijów. Jednak nie tylko Witkoff tutaj w administracji Trumpa był, był w tej kwestii aktywny, to również wiceprezydent Vance, który do tej pory nie brał aktywnego udziału w negocjacjach, zaangażował się popierając plan Witkoffa Kushnera, wysyłając swoje, swoją zaufaną osobę, czyli sekretarza armii z Pentagonu do Kijowa, żeby ten plan przedstawił, przedstawił prezydentowi Zełenskiemu. Sam przeprowadził z nim rozmowę telefoniczną, wyznaczając termin dwudziestego siódmego października na zakończenie negocjacji i przyjęcie przez Ukrainę amerykańskich postulatów. I tutaj wchodzimy w, w kwestię rozdźwięków w Białym Domu, pewnej rywalizacji pomiędzy sekretarzem stanu Rubio a wiceprezydentem J D Vance'em o to, kto kreuje amerykańską politykę, kto dostarcza osiąga pewne rezultaty i kto pokazuje prezydentowi Trumpowi, że jest, jest bardziej efektywnym negocjatorem, politykiem. Przypomnijmy, że ci dwaj politycy rywalizują de facto między sobą o schedę po prezydencie Trumpie. Ta rywalizacja Rubio-Vance jest czymś nowym, w, jeżeli chodzi o, o kwestię zakończenia wojny na Ukrainie, bo oprócz takiego obiektywnego problemu, do którego, na który rozwiązanie, którego rozwiązanie chce dostarczyć prezydent Trump, czyli zakończenia wojny, wojny na Ukrainie, nakłada się właśnie walka, pewna walka o wpływy, o pozycję w samym, w samym Białym Domu, co sprawia, że ta sytuacja, z którą mamy obecnie do czynienia, jest bardziej ryzykowna niż, niż te wcześniejsze.
Ujawnienie tego e, planu e, było, jak się wydaje, również elementem pewnej gry samego Dmitriewa, który stara się zademonstrować, że to on odgrywa kluczową rolę w rozmowach z Amerykanami i to on jest bardziej efektywny niż ludzie prowadzący oficjalne kanały dialogu, przede wszystkim szef rosyjskiej dyplomacji Siergiej Ławrow i jego zastępca Siergiej Riabkow. Rosjanie zareagowali początkowo bardzo wstrzemięźliwie na ujawnienie tego planu. Zasugerowali, że tak naprawdę główne rozmowy toczą się na najwyższym szczeblu między Putinem a Trumpem i zobowiązują ustalenia szczytu w Anchorage na Alasce. Sugerując tym samym, że ten plan nie, nie do końca musi odpowiadać ich e, potrzebom. Natomiast w piątek dwudziestego pierwszego listopada Putin trochę zmienił rosyjską narrację, ponieważ po pierwsze przyznał, że tekst tego planu został Rosji przekazany i stwierdził, że jest to jedna z podstaw do dalszej dyskusji, poważnej dyskusji o pokoju na Ukrainie.
Znaczy nie bez przyczyny ten y, plan, y, z, nastąpiła próba narzucenia tego planu Ukrainie teraz. Wydaje się, że strona amerykańska y, chce wykorzystać fakt y, osłabienia pozycji politycznej prezydenta Zełenskiego no po tej wielkiej aferze korupcyjnej, która, która wybuchła kilkanaście dni wcześniej, kiedy organy antykorupcyjne ujawniły, że najbliższy, że bliski współpracownik, przyjaciel, kolega z dawnych czasów prezydenta Zełenskiego, Timur Mindicz, jest głównym mózgiem operacji polegającej na wyprowadzaniu około stu miliardów euro za pomocą schematów wokół państwowego koncernu Energoatom.
To rzeczywiście osłabiło pozycję Zełenskiego. Być może Stany Zjednoczone doszły do wniosku, że to jest ten moment, kiedy można przycisnąć. Natomiast no, nie, mam wrażenie, że nie zrozumiały do końca jakby tej specyfiki politycznej na Ukrainie. Znaczy, faktem jest, że tak, jeśli chodzi o taką wiarygodność wewnętrzną, ta pozycja Zełenskiego jest słabsza, natomiast w dalszym ciągu społeczeństwo ukraińskie powszechnie, mam wrażenie, popiera te cele w polityce zagranicznej, które Zełenski sobie stawia. A więc te czerwone linie, które Zełenski prezentuje wobec Stanów Zjednoczonych, wobec partnerów europejskich, one są tożsame z tymi, z tą granicą ustępstw, na którą, na którą może pójść społeczeństwo ukraińskie. Co więcej, fakt wykrycia tego skandalu korupcyjnego będzie, mam wrażenie, dodatkowo usztywniał stanowisko Zełenskiego wobec, wobec jakichkolwiek prób szantażu z zewnątrz. Więc tutaj ta kalkulacja amerykańska, mam wrażenie, że była kontrproduktywna. No, ten plan został przyjęty na Ukrainie z jednej strony z oburzeniem i z rozczarowaniem. Kolejny raz rozczarowaniem polityką Trumpa i polityką Stanów Zjednoczonych. Jak tylko pierwsze wersje tego planu zaczęły się pojawiać w mediach, no, sieci społecznościowe wybuchły tak naprawdę taką krytyką, że oto jest specjalna operacja Witkoffa, Witkoffa i, i Dmitrijewa, którzy próbują narzucić Ukrainie kapitulację. Ukraina nie może zaakceptować um, zrzeczenia się uznania um, rosyjskiego zaboru całości Donbasu i Krymu, w tym także terenów obwodu donieckiego, które w dalszym ciągu kontroluje, które są bardzo silnie umocnione, z których musiałaby się w sposób poniżający wycofać, wycofać wojska, dlatego że traktuje to także jako przyszłą gwarancję bezpieczeństwa. To znaczy te tereny, na których fortyfikacje były budowane od dwa tysiące czternastego, dwa tysiące piętnastego roku, jeżeli miałaby je oddać Rosjanom, tak naprawdę ułatwiłaby im kolejną, kolejną inwazję na Ukrainę, co do której nie ma nad Dnieprem żadnej wątpliwości, że, że będzie. Im silniejsza wyjdzie Rosja z jakiegoś zgniłego porozumienia, tym szybciej ta kolejna inwazja rosyjska na Ukrainę nastąpi. Kolejna kwestia to, to gwarancje bezpieczeństwa, czyli członkostwo Ukrainy w NATO. Ten dokument y, zakłada, że Ukraina miałaby się zrzec w sposób prawny członkostwa w NATO. Tak samo NATO miałoby Tak naprawdę skreślić te zapisy jeszcze ze szczytu w, w Bukareszcie, mówiące o tym, że Ukraina kiedyś zostanie członkiem NATO. Plus kwestia jakby trzecia zasadnicza, czyli, czyli redukcja sił zbrojnych. Znów silna armia jest, co do której ilości i liczebności żołnierzy, rodzaju wojsk, no, suwerennie decyduje każdy kraj. Jest też uważana na Ukrainie za własną gwarancję, gwarancję bezpieczeństwa. W związku z tym no tutaj jakby redukcja tej armii, nawet jeżeli do sześciuset tysięcy, no w dalszym ciągu jest to, jest to kwestia nieakceptowalna w Kijowie. W związku z tym, znaczy i nie tylko w Kijowie, tak naprawdę jakby społecznie. Więc to jest ileś punktów, w tym te najważniejsze, no, które są czerwonymi liniami dla, dla Kijowa.
Українці, українки.
Prezydent Zełenski wystąpił z orędziem w piątek późnym popołudniem, no, w którym tak naprawdę starał się zasygnalizować, że Ukraina jest w bardzo trudnej sytuacji, że dostała propozycje, które są bardzo trudne, które stawiają Ukrainę przed no, bardzo trudnym wyborem.
В житті кожної нації є момент, коли треба права.
Tak? To zostało powiedziane wręcz, że Ukraina jest pod nieprawdopodobną presją.
Ten, ten plan był nie, jest nie tylko niekorzystny, ten pierwotny amerykański plan, inspirowany przez stronę rosyjską, jest nie tylko niekorzystny dla Ukrainy, ale zawiera zapisy, które z perspektywy europejskiego bezpieczeństwa no, są bardzo kontrowersyjne i pokazuje, że Rosjanom udało się położyć na stół te kwestie, które, o, które, o których już dawno temu mówili, które chcieliby uregulować w ramach szerszego porozumienia pokojowego z Ukrainą. I są to kwestie dotyczące, dotyczące um, obec, zapewne obecności czy relacji NATO-Rosja, obecności sojuszniczej na wschodniej flance. To nie jest eksplicyte wypowiedziane w, w zapisach tego planu, ale w kilku punktach mamy takie zdania, zapisy, które mówią o tym, że NATO powinno negocjować z Rosją przy udziale Stanów Zjednoczonych, tak żeby rozwiązać wszystkie problemy, które nagromadziły się w ostatnich trzydziestu latach, doprowadzić do eskalacji wzajemnych relacji i do poprawy sytuacji bezpieczeństwa. I możemy sobie wyobrazić, jeżeli takie zapisy tego planu pozostaną, co to może oznaczać w kontekście dalszych negocjacji z Rosjanami. Może to oznaczać to, co Rosjanie od dosyć dawna postulują, czyli ograniczenia obecności sojuszniczej na wschodniej flance, być może Ograniczenia również w rozwijaniu sił zbrojnych państw wschodniej flanki. To mogą być daleko idące zapisy. Ponadto mieliśmy w tym oryginalnym amerykańskim planie zapis dotyczący zobowiązania się NATO do nierozszerzania sojuszu o Ukrainę, no co wkracza już, co jest przede wszystkim sprzeczne z długoletnią polityką NATO w tej kwestii i co nakłada zobowiązania na stronę, która nie jest stroną wojny, tak? Sojusz nie prowadzi, nie jest zaangażowany w tą wojnę i nie wiadomo dlaczego miałby na podstawie rosyjsko-ukraińskiego planu pokojowego tutaj nakładać na siebie jakiekolwiek ograniczenia. Ponadto mamy w tym planie oryginalnym takie dosyć niejasne zapisy o tym, że europejskie samoloty będą stacjonować w Polsce i um, wydaje się, że to znaczy jest, taki zapis jest trudny do rozszyfrowania, nie wiadomo o co chodzi. Czy chodzi o to, że um, europejskie samoloty, które miałyby wzmocnić bezpieczeństwo, e, bezpieczeństwo Ukrainy po wznowionej agresji rosyjskiej na Ukrainę, miałyby one stacjonować w, w Polsce, czyli taki backup dla, dla bezpieczeństwa, czy zapewnienia bezpieczeństwa Ukrainy w przypadku odnowionej rosyjskiej agresji. Czy miały, czy te zapisy miałyby dotyczyć ograniczenia w jakikolwiek sposób obecności sojuszniczej w, w Polsce, na terytorium Polski, tylko i wyłącznie do europejskich sojuszników, jakby z, bez udziału Stanów Zjednoczonych. Są, są to takie zapisy, które są niejasne i które mogą być później w łatwy sposób w dalszych negocjacjach wykorzystane przez Rosjan do nałożenia na państwa wschodniej, wschodniej flanki, w tym Polskę, daleko idących ograniczeń dotyczących, dotyczących bezpieczeństwa tych państw. I z tego powodu państwa europejskie słusznie ponownie zaangażowały się w ten dialog ze Stanami Zjednoczonymi i z Ukrainą co do zapisów czy kształtu tego ram, tego planu pokojowego, który ma zostać wynegocjowany. I tę odpowiedzialność po stronie europejskiej za kształtowanie tej europejskiej odpowiedzi wzięły na siebie państwa E trzy, czyli państwa takie jak Niemcy, Francja i Wielka Brytania, co też jest nowością z tego względu, że w, w poprzednich miesiącach, tak jak obserwowaliśmy udział europejski w rozmowach z prezydentem Trumpem, mieliśmy do czynienia z formatem E pięć, czyli oprócz tych trzech państw, które wymieniłam, w, w tej grupie um, brały udział również e, Włochy, Hiszpania, ale też Polska, z udziałem pomniejszych państw takich jak, e, takich jak przykładowo Finlandia.
W ciągu wielu godzin, przynajmniej jak się wydaje z komunikatu wydanego w nocy z niedzieli na poniedziałek, no pewne, pewne zmiany do tego planu zostały wniesione, które są na korzyść Ukrainy. Nie znamy tego planu. Znamy tylko wersję, czy też kilka wersji tak zwanego europejskiego planu, który może być tożsamy z, z postulatami, z postulatami ukraińskimi, który rzeczywiście no, jest znacznie w większym stopniu akceptowalny dla Ukrainy. Nie jest idealny, ale jest akceptowalny. Nie przekracza bardzo wielu czerwonych linii dla Ukrainy, ale tak naprawdę nie wiemy, ile z tych propozycji europejskich, czy też wspólnych amerykańs- europejsko-ukraińskich znalazło się w nowym, dopracowanym planie, planie amerykańskim, który, jak rozumiem, będzie stanowił podstawę do dalszych prac i być może będzie przedstawiony prezydentowi, prezydentowi Trumpowi.
Gdzie jesteśmy w tej chwili? Jesteśmy w, w takim etapie, czy na etapie, na którym państwa europejskie będą pracować nad zmianą stanowiska prezydenta Trumpa, nad korzystniejszymi zapisami planu pokojowego, tak żeby faktycznie to, co znajdzie się na stole i zostanie przedstawione Rosjanom, najprawdopodobniej zostanie przez tych Rosjan odrzucone.
Czy rozmowy w Genewie mogą zakończyć się sukcesem, czy może zapanować pokój? Tutaj ważne, o ile nie najważniejsze, jest stanowisko agresora, czyli Rosji.
Rosji przede wszystkim chodzi o pokonanie Ukrainy, pokonanie nie tylko metodami militarnymi, ale również na polu dyplomatycznym, co jest z punktu widzenia Rosji po prostu mniej kosztowne. Chodzi Rosji również o skłonienie Trumpa do rewizji polityki wobec niej, do zniesienia sankcji i do podjęcia współpracy z Rosją, która by poważnie polepszyła i sytuację gospodarczą, i sytuację polityczną Rosji, która obecnie nie jest najlepsza. Rosjanie, jak się wydaje, mają dwie, dwa scenariusze, w jaki sposób te, ten cel osiągnąć. Pierwszym scenariuszem jest wywarcie presji na Amerykanów, by jeszcze bardziej zaostrzyć treść tych propozycji, które zostały przedstawione i w toku tych rozmów mnożyć kolejne warunki, które by uczyniły ten plan niemożliwym faktycznie do przyjęcia dla Ukrainy. Jeżeli strona amerykańska zgodzi się na takie warunki, które Rosję usatysfakcjonują i zmusi Kijów do ich przyjęcia, no to wówczas Rosja oczywiście może się zgodzić na pokój, a tak naprawdę pauzę Przerwę pomiędzy kolejnymi fazami agresji, ponieważ liczyć będzie, że taki rozwój sytuacji po pierwsze doprowadzi do kryzysu politycznego na Ukrainie i zmiany reżimu, po drugie do kryzysu w relacjach między sojusznikami w ramach NATO i do poważnego osłabienia sojuszu i wreszcie do zniesienia amerykańskich sankcji i powrotu do pragmatycznych relacji, które Rosja wykorzysta także przeciwko Stanom Zjednoczonym i całemu Zachodowi. Wydaje się jednak, że bardziej realistyczny jest inny scenariusz, który zakłada, że ten plan albo nie zostanie w takim kształcie przyjęty przez Kijów, albo Kijowowi uda się skłonić wraz z Europejczykami Amerykanów do jego rewizji, do jego złagodzenia w taki sposób, aby był on możliwy do przyjęcia dla strony ukraińskiej, ale wówczas to Rosja nie będzie gotowa na jego przyjęcie. Będzie oczywiście kontynuować działania zbrojne, licząc na to, że niecierpliwość Trumpa, niecierpliwość po stronie amerykańskiej albo się wyczerpie i doprowadzi to w konsekwencji do wymuszenia na Kijow, na Kijowie poważnych koncesji, czyli tak naprawdę wracamy do pierwszego scenariusza, albo Trump po prostu zacznie być zniecierpliwiony, znudzi się tym konfliktem i stwierdzi, że w takiej sytuacji wobec braku zdolności do porozumienia, wobec oporu Kijowa przed przyjęciem planu, należy wycofać całkowicie amerykańskie wsparcie dla Ukrainy, także wsparcie wywiadowcze, być może również zakazać sprzedaży amerykańskiej broni dla Ukrainy, co nieuchronnie, zdaniem Rosjan, w perspektywie miesięcy, może roku, doprowadzi do załamania się militarnego ukraińskiej obrony i tak naprawdę doprowadzi do zmuszenia Kijowa do akceptacji dużo gorszych już podyktowanych przez Moskwę warunków kapitulacji. Czyli poprzez kombinację presji militarnej i działań dyplomatycznych Rosja osiągnie swój cel, jakim jest zwycięstwo na Ukrainie.
To, że Rosja nie dąży do pokoju ani nie chce pokoju, nie jest tajemnicą. Kijów też nie łudzi się, że z Władimirem Putinem uda się dojść do porozumienia. Po co więc brać udział w tych negocjacjach, skoro zmierzają donikąd?
Ukraińcy nie mieli wyjścia. Musieli jechać do Genewy i musieli rozmawiać z Amerykanami i musieli konsultować się z Europejczykami. To już nie jest pierwszy raz, kiedy są stawiani w takiej sytuacji. Toczy się między Rosjanami a Ukraińcami, toczy się taki zaoczny spór o to i rywalizacja, żeby w jak najmniejszym stopniu antagonizować prezydenta Trumpa. I to jest wzajemne przerzucanie piłeczki. I stąd mamy różne propozycje ukraińskie, mamy różne propozycje rosyjskie. Gra toczy się o to, żeby Stany Zjednoczone utrzymały lub to jest, to jest postulat ukraiński i europejski, żeby utrzymały i zwiększyły pomoc militarną, finansową dla Ukrainy i zwiększyły presję na Rosję, bądź z rosyjskiego punktu widzenia, żeby ograniczyły, zredukowały, a najlepiej wręcz zaprzestały pomagać, pomagać, pomagać Ukrainie.
Rosjanie liczą na to, że Trump zdecyduje się jednak zmienić swoją politykę wobec Moskwy, porzucić sankcje, znieść je, kierując się mirażami biznesu lukratywnego z Moskwą i doprowadzi to również do kryzysu całego zachodniego systemu sankcyjnego. De facto prędzej czy później doprowadzi to do załamania się unijnych sankcji wobec Rosji i w ten sposób Moskwa odzyska możliwość odbudowy swojej gospodarki, przede wszystkim odbudowy swojej armii, po to, żeby szybciej przygotować się do nowej fazy konfrontacji z Zachodem. Tym razem niekoniecznie już tylko z Ukrainą, ale przede wszystkim z państwami północno-wschodniej flanki NATO.
Jeżeli um, wojna na Ukrainie zakończy się negatywnie, e, z niekorzystnymi zapisami dla bezpieczeństwa suwerenności Ukrainy, um, Rosja um, będzie bardziej zuchwała w przyszłości, be, będzie nie tylko wznowi um, działania wojenne przeciwko Ukrainie, e, ale również może czuć się gotowa do w jeszcze większym stopniu działań agresywnych, ofensywnych przeciwko Sojuszowi Północnoatlantyckiemu, przeciwko wschodniej flance NATO, włączając w to również, również działania wojskowe.
To, czy Rosji uda się taki scenariusz zrealizować, oczywiście nie zależy tylko od niej. Zależy w dużej mierze od postawy Stanów Zjednoczonych, zależy od Ukrainy i zależy od nas, zależy od Europy. Wydaje się, że Rosjanie zawsze grali zbyt radykalnie, że starali się uzyskać jak najwięcej, za dużo.
I to było tak naprawdę powodem tego, że Rosja nie tylko nie uzyskiwała tego, czego chciała, ale doprowadzała do przeciwstawnych rezultatów. Do tego, że druga strona mobilizowała się, opierała się z, i zwiększała presję również na samą Rosję. I wydaje się, że jest realne, żeby taki właśnie scenariusz został zrealizowany.
Więcej informacji o trwających negocjacjach pokojowych na stronie Ośrodka Studiów Wschodnich. Zapraszamy do subskrybowania kanału, obejrzenia innych filmów oraz posłuchania podcastów na kanale z podcastami Ośrodka Studiów Wschodnich. Do usłyszenia.